Cześć, witajcie w moim odcinku. Dzisiaj się wam pochwalę, ile mam motorków o Skigames o tych mod... Nie wiem, jak ta gra się do końca nazywa, ale no w tym mam. Od początku zaczniemy. To jest ten podstawowy. On jest chyba nieulepszany. To jest ten staroświecki. No i to już była zmiana koloru tutaj. I ogólnie tutaj jest bardzo jest ten ulepszony, bardzo jest taki o fajny. Taki, nie wiem też jak CX750F. O nie. To jest mój najlepszy obecnie motor. Chwila. 55 mocy, 30. Powodzenie. Nie, tak, ten jest najlepszy. Wam pokażę w skrócie. W skrócie tymi motorkami, każdym jednym pokażę wam. Dobra, już jesteśmy. O tak wygląda ten. Strasznie pierdzi. <laughs> I można nim jeździć na jednym kole. WTF! O nie, no i się rozbiłem. Dobra, to teraz kolejny. Dobra, to jest trochę śmieszny ten motor. Czemu mi tak laguje? What? Dobra. Nie wnikajmy w moje lagi. Jak jakoś gram bez nagrywania, to mi tak nie laguje. Sorry, tak jakoś śmiesznie on wygląda. <laughs> Oczywiście popisałem się moją jazdą na motorze. Napiszcie też w komentarzach, czy wam się podoba właśnie tak nie tylko z Fortnite'a i Minecrafta odcinki. Napiszcie w komentarzu, czy jeszcze nagrywać na przykład Surf jest, czy jakoś tak, nie wiem, jak to się nazywa. I właśnie tą grę, jak sobie przechodzę jakieś misje, czy coś. Dajcie znać w komentarzach. Tak oto wygląda ten, moim zdaniem tym mi się najlepiej jeździ. Dobra, powiedział, co wiedział.
A właśnie. Chyba tego nie mówiłem jeszcze na odcinku, ale powiem. Dobra, jak się powiem, że to jest cięcie się zrobiło. Dobra. Nie, jeszcze nie mówiłem na tym odcinku. Na 50 subów, tak, 50 subów będę nagrywał z kamerką. Przynajmniej jak będę grał w Fortnite, to będę nagrywał z kamerką, ale raczej na telefonie z kamerką to nie chcę nagrywać. Klamam pauzę. Ten już jest lepszy sporo od tamtych. Więc opłaca się ci, co oglądają bez subskrypcji mnie, opłaca się zasubskrybować. Wiem też, że dużo, haha, <laughs> wiem, że też, że dużo osób właśnie chciało, żebym nagrywał z kamerką na poprzednim kanale. I myślę, że będzie wam się podobało. Nie. O, już mam pomysł. Myślę, że będzie wam się podobało, dlatego wbijcie to. Widzicie te 50 subów, to będzie z tym. To będzie z kamerką odcinki z tego. Z kamerką będą odcinki z Fortnite'a i też z Minecrafta, więc opłaca się. Brum, brum, brum. Się nie zabije. Aha! Nic nie widzieliście, to się wytnie. <laughs> Dobra, spójrzcie na to. Pip, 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 pip. Dobra. Myślę, żeby się wam podobało, jakbym nagrywał z kamerką. A mi też by się podobało, jakbym miał te 50 subów. Aha. No i co jeszcze? No i to już wygląda na koniec odcinka. Ale zostawcie suba, zostawcie też lajka pod tym filmem. To może jeszcze Brawl Starsa będę nagrywał. Nie wiem. I sobie chcę odblokować tego. Już niewiele mi brakuje. No myślę, że na kolejnym odcinku. No i trzymajcie się, zostawiajcie lajki, subskrypcje. No i cześć. Tak właśnie, cześć.